Trwa właśnie ostatni tydzień adwentu. Z tej okazji ponownie udaliśmy się wraz z naszą kamerą do kościoła pod wezwaniem świętego Józefa, aby przyjrzeć się, jak przebiegają poranne msze roratnie.
Boża Opatrzność prowadzi historię świata przez Nazaret i Betlejem. Tam właśnie Bóg wybrał i obdarzył pełnią łaski Maryję. Z tajemnicy wybrania wyłania się prawda o przeznaczeniu każdego człowieka na świątynię Ducha Świętego. Dzisiaj kończy się drugi tydzień Adwentu. Witam więc wszystkich bardzo serdecznie. Wszystkich, którzy są wytrwali. Wytrwałość jest wspaniałą cnotą. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, mówi Jezus. Przed nami jeszcze tylko jeden tydzień spotkań. Już mówiłem wam, że tegoroczny Adwent jest jednym z najkrótszych. Mamy zaledwie 17 dni w rorat. Dzisiaj jest 11 dzień, a na naszej dekoracji pojawia się 10. osoba, która poszła w ciemno za światłem. Wśród nich są dzieci, zakonnice, księża, młode mamy. O niektórych słyszeliśmy, o innych nigdy, ale o świętej, o której mówiliśmy wczoraj, na pewno wszyscy słyszeli. A o kim wczoraj mówiliśmy? Nina?
O Matce Teresie z Kalkuty.
Tak, o błogosławionej Matce Teresie z Kalkuty. Kiedy jeszcze żyła, podziwiana była przez wszystkich ludzi. I przez wierzących, i przez niewierzących, bo potrafiła z miłością zajmować się ludźmi, których inni nie byli w stanie nawet dotknąć. Powiem wam taki przypadek. Jeden dziennikarz z Ameryki przyjechał, żeby z nią porozmawiać, a ona mu dała miskę z ryżem i mówi: ty nie gadaj, tylko bierz michę i karm tamtego. Tamten był obśliniony, taki w strupach, taki. Mówi, za $1 000 000 bym tego nie robił.
A matka Teresa powiedziała, za $1 000 000 to ja też bym tego nie robiła. No właśnie. Tylko z miłości do Pana Jezusa. I dlatego między innymi matka Teresa otrzymała pokojową Nagrodę Nobla. A gdy ta wiadomość do niej dotarła, spokojnie powiedziała, to nie jest nagroda dla mnie. To jest nagroda dla tych najbiedniejszych. Bo matka Teresa niczego nie robiła dla nagrody, ale dlatego, że z całych sił kochała Pana Jezusa. Jestem pewien, że dzisiaj z nieba wspiera wszystkich chcących pomagać jak ona i przede wszystkim swoje siostry, które na całym świecie robią to samo, co ona. Dzisiaj przeniesiemy się na inny kontynent, do Ameryki Środkowej. Guadalupe Matka Boża objawiła się pewnemu Indianinowi, Juanowi Diego, a ostatniego dnia zostawiła mu swój wizerunek na jego opończy, którą był owinięty, z kaktusa, z włókna kaktusa. Jak ją zdjął, bo przyniósł w niej różę w środku zimy do biskupa, który nie chciał wierzyć, przyniósł w opończy swojej różę i wytrząsnął ją, mówi: patrz, zobacz, Matka Boża mi się pokazała.
Nasza obecność na roratach stała się doskonałą okazją do wykonania wspólnego, grupowego zdjęcia dzieci i dorosłych, którzy wytrwale uczestniczą w nabożeństwach roratnich, przygotowując się w ten sposób do świąt Bożego Narodzenia.